Zastanówmy się przez chwilę, jak to się dzieje, że taka prosta rzecz, jak powiedzmy zakup papieru do drukarki, staje się nagle oficjalnym, nienaruszalnym zapisem w historii całej firmy. To fascynująca podróż i właśnie ją dzisiaj prześledzimy, od samego działania aż po bezpieczne archiwum.
Dobrze, a więc co mamy w planie? Zaczniemy od czegoś absolutnie podstawowego, czyli różnicy między operacją a zdarzeniem. Potem, uwaga, cztery ruchy, które rządzą bilansem. Następnie poznamy cichego, ale najważniejszego bohatera księgowości. A na sam koniec zobaczymy, jak taki dokument trafia do archiwum i staje się częścią historii firmy. No to co? Zaczynajmy!
No dobrze, zacznijmy od absolutnych podstaw, bo tak naprawdę nie wszystko, co dzieje się w firmie, od razu ląduje w księgach. Weźmy taki przykład. Podpisanie umowy o pracę. A z drugiej strony wypłata pensji. Niby obie rzeczy są ważne, ale w księgowości to dwa różne światy. No właśnie, na czym polega ta kluczowa różnica?
I tu mamy sedno sprawy. Zdarzenie, takie jak podpisanie umowy, to jest w zasadzie obietnica, intencja. Nic się jeszcze finansowo nie zmieniło. A operacja gospodarcza? O, to już zupełnie inna bajka. To jest moment, kiedy faktycznie coś się dzieje z pieniędzmi firmy. Ktoś coś kupuje za gotówkę, pieniądze znikają, a pojawiają się materiały. I właśnie, ale to właśnie tylko takie operacje, te realne, trafiają do ksiąg.
Więc podsumowując ten punkt, kluczowe jest to, że operacja gospodarcza to ten jeden konkretny moment, w którym liczby w bilansie firmy faktycznie drgnęły. Coś wzrosło, coś zmalało. Albo mamy więcej majątku, albo pojawił się nowy dług. I właśnie ten moment, ta zmiana musi, ale to musi zostać udokumentowana.
Okej, czyli wiemy już, co właściwie księgujemy. Ale teraz pytanie za sto punktów. Jak to się robi? Bo okazuje się, że każda, absolutnie każda operacja musi pasować do jednego z czterech i tylko czterech ściśle określonych scenariuszy. Wszystko po to, by utrzymać idealną finansową równowagę firmy.
Ta metafora z wagą jest naprawdę świetna. Pomyślmy o finansach firmy właśnie jako takiej idealnie wyważonej staroświeckiej wadze szalkowej. Na jednej szalce leży wszystko to, co firma ma, czyli jej aktywa, a na drugiej wszystkie jej zobowiązania, czyli pasywa. I teraz najważniejsze. Cokolwiek by się nie działo, jakakolwiek operacja by nie zaszła, ta waga musi pozostać w idealnej równowadze. Zawsze, bez wyjątków.
I właśnie te cztery scenariusze to są jedyne dozwolone ruchy w tej grze. Można powiedzieć, że mamy cztery opcje. Albo przesuwamy ciężarki tylko na jednej szalce, tej z aktywami, albo tylko na drugiej, tej z pasywami, albo dokładamy tyle samo na obie szalki, albo zdejmujemy tyle samo z obu. Brzmi prosto? Zobaczmy, jak to działa w praktyce na konkretnych przykładach.
No to jedziemy z pierwszym typem operacji. Najprostszy z możliwych. Wyobraźmy sobie, że pobieramy gotówkę z banku. Co się dzieje? No cóż, na koncie bankowym mamy mniej pieniędzy, czyli jedno aktywo nam maleje. Ale w tym samym momencie w kasie firmy pojawia się dokładnie ta sama kwota w gotówce, czyli drugie aktywo rośnie. Efekt? Ciężar na szalce aktywów po prostu się przesunął z jednego miejsca w drugie. Suma się nie zmieniła, waga jest w idealnej równowadze.
Dobrze, a teraz ruch numer dwa. Przenosimy się na drugą szalkę wagi, czyli na stronę pasywów. Powiedzmy, że mamy do spłacenia fakturę u dostawcy, ale bierzemy na to nowy kredyt w banku. Co się dzieje? Nasz dług wobec dostawcy znika, czyli jedno zobowiązanie maleje. Ale pojawia się nowe zobowiązanie, tym razem wobec banku. Znowu, suma się nie zmienia. Po prostu jeden dług zamieniliśmy na inny. Zmienił się tylko wierzyciel.
Scenariusz numer trzy. Tutaj zaczyna się dziać coś ciekawego, bo ruszamy obie szalki naraz. Kupujemy coś dużego na kredyt, na przykład nowy serwer do firmy. Co się dzieje? Z jednej strony rośnie nam wartość majątku, czyli aktywów, mamy nowy, cenny sprzęt. Ale z drugiej strony rośnie też nasze zadłużenie, czyli pasywa. Dokładamy więc taki sam ciężar na obie szalki wagi. Obie idą w górę, a cała suma bilansowa rośnie.
No i został nam ostatni, czwarty ruch. Jest to w zasadzie lustrzane odbicie poprzedniego. Spłacamy nasze zobowiązanie, powiedzmy, przelewem z konta. Co się dzieje? Z konta znikają pieniądze, czyli maleją nam aktywa, ale jednocześnie znika nasz dług, czyli maleją też pasywa. Zdejmujemy więc identyczny ciężar z obu szalek. Obie idą w dół, a suma bilansowa maleje.
Okej, mechanika jest już jasna. Mamy cztery ruchy, wszystko musi się zgadzać, waga musi być w równowadze, ale skąd tak naprawdę wiadomo, że te wszystkie operacje faktycznie miały miejsce? Na czym opiera się cała ta misterna konstrukcja? No właśnie, tutaj na scenę wkracza cichy bohater całej tej opowieści.
Tym bohaterem jest dowód księgowy. Brzmi może mało ekscytująco, ale to absolutna podstawa wszystkiego. To może być faktura, zwykły paragon, wyciąg bankowy. Cokolwiek, co jest materialnym, niezaprzeczalnym świadkiem, że transakcja się odbyła. Bo zasada jest brutalnie prosta. Nie ma dowodu, nie ma operacji. Koniec, kropka.
I taki dowód to nie jest byle świstek papieru. On pełni aż trzy super ważne funkcje. Po pierwsze, funkcja informacyjna, no bo mówi nam co, gdzie i kiedy się stało. Po drugie, funkcja kontrolna. Dzięki niemu można sprawdzić, czy wszystko poszło zgodnie z prawem i z planem. No i po trzecie, chyba najważniejsze, funkcja dowodowa. W razie jakichkolwiek problemów, sporów, kontroli czy sprawy w sądzie, ten dokument to twardy, niepodważalny dowód.
Dlatego właśnie każdy dowód musi mieć zestaw obowiązkowych elementów. To jest jak jego dowód osobisty. Musi być wiadomo kto, komu, co, za ile i kiedy. I to nie jest wbrew pozorom jakaś zbędna biurokracja. To jest fundament zaufania. Dzięki tym danym każdą, nawet najdrobniejszą transakcję można precyzyjnie odtworzyć i sprawdzić nawet po wielu, wielu latach.
Oczywiście, świat nie jest taki prosty, że mamy jeden typ dowodu. To bardziej przypomina całą dużą rodzinę dokumentów. I jak to w rodzinie, każdy jest trochę inny i każdy ma swoje specjalne zadanie do wykonania.
No to jak ich rozróżnić? Pierwszy podział jest bardzo intuicyjny. Patrzymy na pochodzenie. Albo dokument jest obcy, czyli dostaliśmy go od kogoś z zewnątrz, jak faktury za telefon, albo jest własny, stworzony wewnątrz firmy, na przykład lista płac. Drugi podział dotyczy tego, czy mamy do czynienia z oryginałem, czyli dokumentem pierwotnym, czy może z jakimś zestawieniem, raportem stworzonym na podstawie tych oryginałów, czyli dokumentem wtórnym.
Potem te dokumenty można jeszcze posegregować tematycznie, bo inaczej wygląda dokumentacja związana z gotówką, inaczej ta od stanów magazynowych, a jeszcze inaczej sprawy płacowe. Można powiedzieć, że każdy obszar działalności firmy ma swoich własnych specjalistów, dokumenty wyspecjalizowane w poświadczaniu konkretnych operacji.
No dobrze, jesteśmy już prawie na mecie naszej podróży. Mamy operację, mamy dowód, ale jak sprawić, żeby ten bądź co bądź kawałek papieru albo plik cyfrowy stał się oficjalną, nienaruszalną częścią historii firmy? Tu dochodzimy do ostatniego, ale absolutnie kluczowego etapu – weryfikacji i archiwizacji.
Zanim dokument zostanie zaklepany, musi przejść przez potrójną kontrolę jakości. Pomyślmy o tym jak o trzech filtrach. Pierwszy filtr to kontrola merytoryczna. Czy to, co jest na papierze, zgadza się z rzeczywistością. Drugi filtr to kontrola formalna. Czy są wszystkie podpisy, daty, pieczątki, czy niczego nie brakuje? I wreszcie trzeci filtr, kontrola rachunkowa. Czy wszystkie liczby się zgadzają, czy nikt nie popełnił błędu w liczeniu.
A co jeśli ktoś znajdzie błąd? No cóż, tu wchodzi w życie żelazna zasada księgowości, zasada transparentności. Nigdy, przenigdy niczego nie wymazujemy. Korektor w płynie to wróg publiczny numer jeden. Błędy się zdarzają, to ludzkie. Ale poprawia się je w jedyny słuszny sposób, przekreślając błędną treść tak, by wciąż była czytelna, wpisując obok poprawną i dodając podpis oraz datę. Chodzi o to, żeby cała historia dokumentu, łącznie z poprawkami, była w pełni widoczna. I wreszcie wielki finał. Dokument przeszedł wszystkie kontrole i trafia do archiwum. Ale to nie koniec. Otrzymuje specjalny kod, który jest jakby przypisaniem mu dalszego losu. Dokumenty z kodem A mają wartość historyczną, więc po dwudziestu pięciu latach w firmie trafiają do archiwum państwowego na wieczne przechowanie. Inne z kodem B mają znaczenie tylko przez kilka lat, a potem są niszczone. Jeszcze inne, te najmniej istotne, niszczy się już po roku. Każdy dokument zna swoje przeznaczenie.
Dochodzimy więc do końca. I co z tego wszystkiego wynika? Że te wszystkie dokumenty, faktury i dowody to jest coś nieskończenie ważniejszego niż tylko papierkowa robota dla Urzędu Skarbowego. To jest dosłownie D N A firmy. Każdy pojedynczy dokument to mały fragment kodu genetycznego, który razem z innymi tworzy pełną, szczegółową i, co najważniejsze, weryfikowalną historię jej życia. Opowieść pisana transakcja po transakcji. Warto czasem pomyśleć, jaką historię opowiadają dokumenty danej firmy.